Witam serdecznie Was wszystkich. Chciałbym Wam zaprezentować usterkę bramy. Usterka spowodowana jest tym, że spadła rolka. Ta rolka wypadła i spowodowała coś takiego. Pokażę Wam, że brama zakleszczyła się na tym odpychaczu sprężynowym. Po prostu cała opadła, jak to widzicie. Opadła, oparła się o ten odpychacz i automat chciał ją zamknąć. Natomiast płaszcz został w powietrzu, w miejscu otwartym. Spowodowało to splątanie się lin nośnych. Dobrze, że to nikomu na głowę nie spadło, że to, nie wiem, nie odczepiło się i nie poleciało na dół. Co prawda ma hamulce, ale ja bym tym hamulcom nie wierzył. Także dbajcie o swoje bramy. Przede wszystkim to smarujcie tę sprężynę. Tą i tamtą. I ośki w o tu. Tu jest potrzebny smar pomiędzy tą osią a jarzmem. Potrzebne jest smarowanie w każdej rolce, bo <clears throat> kiedy brama się otwiera i zamyka, tak, to potrafi być taka sytuacja, że rolki potrzebują się tak przesuwać. A to ułatwia o wiele. No i te łożyska. O, te łożyska też trzeba smarować, bo one są jak wianki w rowerze. Kiedyś tak się to nazywało. Ono jest tu jedno, tu jest łożysko jak sprężyna, tu jest łożysko i to łożysko trzeba nasmarować. One są zakryte, ale pod ciśnieniem smarem można wstrzyknąć. I to tyle. Tak. No i to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się.